No na drzewie, ale jaja.
Jak na drzewie?
No tutaj jest skarb na drzewie.
No co ty gadasz?
Patrz.
Odkopany?
Odkopany.
Czekaj. Co to jest?
LOL.
Ale jaja. Smyczek w ogóle, smyczek w ogóle żyje?
No nie! <laughs> Słuchajcie, my wróciliśmy już z Warszawy z Ninży. Będzie odcinek może jakiś, jeszcze się zastanowimy. Dzisiaj będziemy szukać mapy skarbów, bo udało nam się z tej Warszawy przywieźć do kreatywnego mapę. Wy nie macie na pewno takiej mapy, a nam się udało przywieźć, także ile łapek dajemy, żeby udostępnić tą mapkę, Ewela?
Pięć tysięcy łapek.
pięć tysięcy łapek. Dzisiaj jest z nami Ewela, jak widzicie od prawej.
Dzień dobry.
Ściągła czapkę wreszcie. Jest z nami Smyczkowski, mówią na niego Tyson. I Daniel, antyterrorysta, terrorysta w jednym.
Witajcie.
Także witamy chłopaki.
A ty, Rafał, widzę, że włosy zapuściłeś, co?
Dzień dobry.
Jakiegoś kucyczka.
Ja no dostałem od Ninja opaskę. Co, o co chodzi w tym odcinku? Wychodzimy pierwszy raz poza to miasto. Mama nas y, nigdy nie chciała wypuścić poza to miasto, ale już.
A co tu mamy?
O i widzicie, no jest pierwsza wskazówka. Dzisiaj będziemy sobie szukać właśnie tej mapy, którą przywieźliśmy.
Ja nic nie widzę.
No dobra. E, nasz, na skraju wyspy.
Szukaj mapy na, na skraju wyspy.
Nie wiadomo, czy to jest to U, także ja zasłaniam.
To jest. To jest. Na, na, na. <laughs> To jest.
<laughs> Dobra, także szukamy mapy. Jak dojdziemy do mapy, to wam wytłumaczę zasady, co robimy.
Ja coś czuję, że wiem, gdzie jest mapa.
No dawaj, lecimy za Ewelą.
Chodźcie. Tam za kokosami. Kokosy ten.
Za kokosami, ale tam palmy są tak równiutko, nie?
Ja, słuchajcie.
Palmy równiusieńko są tam.
Tu jest dobry przekaz.
O ty, patrzcie się, nawet, nawet kod w sklepie. Przypominamy właśnie kod w sklepie Ewela Pauza YouTube. E, taki kodzik, ten kto ma, niech napisze i codziennie macie darmowego skina na karcie społeczności. Także dzisiaj możecie wygrać tego skina Ewela tu wstawi. Jeśli chcecie go wygrać, musicie, musicie wspierać w sklepie, subskrybować z dzwonkiem i napisać swój nick na karcie społeczności.
Albo i nie wstawię.
Będziecie mieli linka. No i...
I teraz tak, o, zobaczcie, jakie fajne schody.
O, jest mapa. Słuchajcie, Ewela znalazła mapę, także gratulacje dla Eweli.
Mogę podnieść?
No możesz. Także Ewela dzisiaj zaczyna. O ty, i od razu druga się pojawiła.
A ile mogę takich, a ile mogę takich map?
Na razie jedna. Każdy z nas musi teraz podążać za mapą i Ewela prowadzi nas, gdzie trzeba iść.
Jedna. Chodźcie, ja was zaprowadzę.
Także każdy z nas będzie miał mapę i będzie musiał odgadnąć jedną broń, która się znajduje w owym skarbie. Jeśli nie zgadnie, mapa przepada i każdy ma trzy takie próby.
Jeżeli zgadnie, to zabie-, o, tu jest!
Tu jest? Dawaj. Także
Jeżeli zgadnę, to, to zabieram, tak?
tylko nie otwieraj, nie otwieraj.
No to mo-, jedną rzecz mam tylko zgadnąć, tak?
Tak, tylko jedną rzecz.
No to y, złoty skar.
Złoty skarb z tłumikiem czy bez?
No zwykły.
Dobra, jeśli Ewela zgadła, może zatrzymać. Jeśli nie zgadła, nie może zatrzymać.
Mapę usuwamy. Uwaga.
Dobra, uwaga.
Nie zgadłam!
No nie ma, nie ma, także Ewela, mapy te, mapa, mapa też zniknęła, tak? Mapa też zniknęła, także my szybko lecimy po drugą mapę.
No. Ej, to pozdro, to były shotguny.
Dobra, dawaj.
Mamy następną mapę i ta mapa, słuchajcie, prowadzi, wy tego nie widzicie, ale ona prowadzi do nieba.
No, dawaj. Do nieba?
No, no, taka strzałka jest tak do góry.
No to może jest na jakimś tym, na, na tym, na górze pewnie jest.
Słuchajcie. Pewnie tak, słuchajcie, dobra, idziemy.
Trzeba będzie się tam jakoś dostać.
Ale to strasznie wysoko jakoś tak pokazuje.
Co ty gadasz?
No patrz, ale jajca.
No to będzie na tej górze, ja cię kręcę. Słuchajcie, nie wiem czy my... Daniel, ty możesz tak daleko wychodzić poza dom? Daniel?
No.
Może, może.
Ej, to mi
Samolotem tam najlepiej.
Mogę.
pokazuje tam. To jest na drzewie.
Gdzie?
No patrz.
Co ty gadasz? No to dawaj, na drzewo.
Słuchajcie. Budujemy się do góry.
Ale jaja, nie?
No, czekajcie. No na drzewie, ale jaja.
Jak na drzewie?
No tutaj jest skarb na drzewie.
No co ty gadasz?
Patrz.
Odkopany?
Odkopany.
No jak? No pierwszy raz skarb na drzewie. No dawaj, otwieraj.
Ej, muszę to rozwalić.
Czekaj. Co to jest?
LOL.
Ale jaja.
Dobra, stop. Zgaduj, jaka broń?
Dobra. Aha. Yy, no to musi...
I można tylko jeden raz można powtórzyć broń. Nie można mówić shotgun, shotgun, shotgun.
A jak na... A jak nie zgadnę żadnej, to co wtedy?
No to masz pecha. W takim razie będziesz dzikusem yy, ze zbierakiem.
To nie... No to obstawiam znowu na złotego skara zwykłego.
Uwaga.
Nie, no i znowu to samo mi wypadło. No i... To pozdro. To ja złotej broni nie będę miała.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mamy ostatnią szansę, trzymajcie za mnie kciuki, żebym miała jakąkolwiek broń. I teraz znowu mamy na drzewie mapę, znowu mamy na drzewie mapę.
Co ty gadasz?
Słuchajcie, tropem tutaj idziemy.
No, dajesz.
Tropem. Kazu- kazali nam gdzieś tutaj iść na górę, także wspinamy się.
Ja cię kręcę, ale mapy na drzewie, te, na drzewach. Słuchajcie, Ewela znowu znalazła skarb na drzewie. No.
W tym samym miejscu, patrzcie się!
Jak w tym samym miejscu?
No obok! Widzicie go? Pod spodem tak jakby, patrzcie się.
Nie, ja go nie widzę.
Ja go widzę.
Ale w tym samym miejscu?
No!
Jak to się stało?
Patrz! Dobra, obstawiam teraz shotguna. Jak nie będzie shotguna, to jestem w tyłku.
No dawaj. Czekaj, ja pozbieram te bronie, żeby było widać. No, dawaj.
No.
Uwaga, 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 uwaga.
Jest!
Ej, ale znowu to samo wyleciało.
To może za każdym razem to samo wypada.
A, trzy.
Słuchajcie, Ewela ma tylko złotego shotguna. Przechodzimy teraz do smyczka.
Smyczek się tutaj się wyrywa.
Smyczek, dawaj, zabieraj i lecimy za tobą. Gorzej jak znowu będzie w tym samym miejscu. <laughs> Będzie beka.
Jak masz tak strzałki do góry, to znaczy, że musisz ten... Yy, na drzewo wejść gdzieś.
Mam.
Masz do góry?
Do góry? Ej, gorzej, ej, jak to się dzieje?
E, pewnie znowu w tym samym miejscu, tam, w tym jednym.
Ale dlaczego? Słuchajcie, zbugowaliśmy grę.
No to jest niemożliwe.
Nie wiem jak to się, nie wiem o co chodzi. I taka kubka skarbów tam będzie. No ja miałam za pierwszym razem gdzie indziej.
Nie, smyczek ma gdzie indziej chyba. Uwaga.
A jest tutaj, no.
Co ty gadasz?
No.
Gdzie indziej?
No.
No.
No tu jest.
Dobrze.
<laughs>
Co zgadujesz? Nie otwieraj jeszcze. Co zgadujesz?
Złoty akacz?
Dobra.
Co to? O, to jest kuma jest.
<laughs> Uwaga, uwaga.
Skar, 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 skar.
<laughs> Nie ma.
Co? Nie ma!
Skar z tłumikiem.
No!
Piątka. <laughs>
Chciał przecwanić tutaj.
No, no, no.
O, smyczek.
Widział, a coś tu jest zbugowane.
O nie.
Zapraszamy po drugą mapę.
Tak jest, chodź, chodź.
Jeszcze smyczek ma dwie szanse, każdy ma po trzy szanse. Szkoda, że to się tak na drzewach respi. Dobra. Zobaczymy, gdzie nas prowadzi.
Uwaga, uwaga.
Gdzie masz teraz ten?
Gdzieś nisko.
O.
Gdzieś nisko, dobra. Ej, krzaki nam rozwali.
Tak.
<laughs>
Tu jest, tu jest.
Gdzie?
Tutaj na drzewie.
Ale ja! Przecież to jest niemożliwe.
Dobra. Na razie nie otwieraj, obstaw najpierw.
Nie no, to pompa, żeby nie było.
Pompa jaka? Shari Tactical, dobra.
Ej, nie będzie.
<laughs> Nie, pompka.
Nie ma.
Uwaga.
Nie, nie ma!
Nie ma.
<laughs> Dobrze.
O nie.
Dobrze, brawo. Panie Smyczkowski, ostatnia szansa. Lecisz pan.
Nie. Ale ten, ale ten pech.
No i no.
Że akurat P dziewięćdziesiąt, nie?
No, uwaga, uwaga, szukamy. To gdzieś tutaj. Jak? Tutaj się zrespił.
<laughs> Co ty gadasz?
A K czterdzieści siedem.
I nie będzie, nie będzie.
Nie będzie, coś czuję, że nie będzie. Ja też tak czuję, że nie będzie.
Otwieraj.
Ja bym na pompę stawiała.
Nie ma.
O! <laughs> Skoczył! Smyczek skoczył z przepaści.
<laughs> Co ty gadasz?
Popełnił samobójstwo, no.
Dobra. Czyli tak, Daniel, zapraszamy. Słuchajcie, trzeci uczestnik. Zobaczymy, co on tutaj...
Trzeci uczestnik ma już presję tutaj. On tu już pewnie...
No, on wyciąga skarb ze skarbu. Mapę skarbów ze skarbu. Uwaga.
Dobra.
Daniel, mów, gdzie idziesz. Opowiadaj.
E, idę prosto.
Las.
Idę prosto.
Ciebie. I strzałki dawają w górę, więc to będzie na drzewie.
Patrzcie się, jak tutaj Daniel ten. O, jest, jest, dobra.
Ty.
O, nie drzewo.
Dobra. No i obstawiaj. Uważaj, żebyś nie spadł. Obstawiaj, Daniel.
Eee, pompa. Please.
Pompa złota, dobra.
On za każdym razem nie...
Pamiętaj, że tylko raz można powiedzieć jedną rzecz.
Dobra. Nie, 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 jest, jest.
Jest.
Jest pompa, dobra.
A...
<laughs>
<laughs> No to mu akurat się udało.
Dobra, drugie podejście. Daniel ma złotą pompę teraz.
Ma jeszcze dwie szanse, także...
Zobaczymy, co teraz.
Ej, tu mu się pokazał! Znowu!
Znowu.
O.
No dawaj.
No skarb pod nogami.
Fajnie, trzeba chodzić.
To jeszcze jakiś przewrócony.
Patrz!
Ej, jestem, jestem w nim.
Co tam widzisz?
Ej!
<laughs> Zbugował się.
E, pieniądze.
Naprawdę?
Ej, no nie mogę się ruszyć. Skakać nie mogę.
O.
Otworzę, obstawiamy ci otworzymy.
E, P dziewięćdziesiąt.
Dobra, uwaga, uwaga.
A kacz?
I...
Pis...
Dropnął.
No jest!
Tak?
O, jest, jest.
No!
Tak jest.
No co za gość.
Bo ja go
Słuchajcie, trzecie podejście Daniela, zobaczymy. Kurde, no najlepsze bronie ma na tą chwilę. Dawaj, Daniel.
No, on ma pompę i ten, i P dziewięćdziesiąt, także coś czuję, że tutaj to będzie...
Znowu tu.
No nie gadaj, że nawet. Patrzcie, ej, jak to się dzieje? Wytłumaczcie mi to, bo ja nie wiem.
Bo jemu się nie chce chodzić.
No to...
I uważaj, żebyś się nie stegował. Z...
Co?
No to... Mm, może tak.
Uwaga.
Akacz.
Dawaj.
Akacz.
Ja czuję, że będ-, będzie skar jakiś. Skar! Dobra, jest!
No nie ma. Dobra.
Przynajmniej jednej broni nie ma. No i co, Rafał? Zostałeś nam ty.
Słuchajcie, teraz moja kolej i będziemy tutaj coś fajnego. Ja myślę, że tu same dobre bronie polecam.
Gdzie masz, gdzie masz skarb?
Eee... Uwaga.
Nie tutaj?
Prosto, prosto, prosto.
Prosto.
Chyba mam go na ziemi, z tego co widzę. Chociaż...
Tutaj na takim małym drzewku. U góry, o tu.
Czekajcie. Gdzie?
O, no tutaj.
Ty faktycznie, dobra.
Tu, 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 tu.
Mamy pierwszy skarb, trzeba go wykopać. O kurde, ty.
To musisz ten, skarb nie drzewo.
Dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja się zgubiłam.
Dobra. I uwaga, ja obstawiam, że tutaj będzie... Tylko raz mogę obstawić daną broń. To mówię, że będzie złota pompa, bo dawno jej nie było. Dobra. Otwieramy, zamykam oczy.
Nie ma.
Chyba nie ma. <laughs> O, Rafa.
No cóż, cholerka, niedobrze.
Bardzo nam przykro. No, to nie jest takie łatwe, no.
Niedobrze. Gdzie trzeba iść?
Myślałam, że znowu tutaj.
Ja też tak myślałem.
A skąd pan ma tyle broni?
Czekajcie, idziemy. Wyrzucę je zaraz.
O, tutaj, na ziemi przed tobą.
Dobra. Wow, nie? Chyba pierwszy skarb na ziemi.
No.
Nie, trzeci?
Trzeci. No. Czy pier-, czy drugi?
Ej.
Obok mojego pierwszego.
No to w takim razie tu będzie złoty akacz. Moim zdaniem
To niech smyczek ci zabierze tam te stare właśnie. Mówię.
tu będzie złoty akacz. Tak mówię.
Tak mówisz?
Tak jest. Trzymajcie kciuki, żeby był złoty akacz. Jejku.
Nie ma. Rafał, czy ty chcesz brać udział w ogóle z nami w, w tym? W walce?
Jasny gwint. Dlaczego tak jest, no? Dobra, idziemy po ostatni skarb.
Tutaj jest.
Tutaj?
I idziemy gdzieś...
Nie. Do góry, do góry, w ponad chmury.
Gdzieś do góry. No jest tam.
Tam, gdzie wszystkie.
<laughs> No.
Dobra, możesz obstawić, jaki skarb masz. Znaczy, jaką broń.
Mm.
Zastanów się dobrze, bo to ostatnia szansa.
P dziewięćdziesiąt, no.
P dziewięćdziesiąt?
Co innego, no.
Ja bym pompę obstawiała. Mimo wszystko.
Nie mogę, bo już powiedziałem.
Ale już powiedział pompy.
Uwaga.
Dobra.
Smyczek, daj ten, daj beczkę.
Dobra. I będzie, będzie, będzie P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt!
Nie ma!
Ja pierdniczę. Słuchajcie, także gramy yy, gierkę, kto pierwszy do dziesięciu fragów, jako że jest jedna runda. E, Ewela i e, Daniel, pokażcie swoje bronie, jakie macie.
Ja mam złotego tego.
Dobra. No i wy tylko tyle możecie mieć. My mamy troszkę utrudnione yy, ze smyczkiem, chodź smyczek. A ogółem zasada jest taka, że my mamy tutaj taki, taki król ognia nam tu pozwolił, że da nam jakieś itemki. To będą tylko szare i zielone. I robimy w ten sposób, że losowa, losowy item, który zabierzemy, możemy nim grać, dopóki nie padniemy. Jeśli na przykład Ewela mnie zabije, to ja na tą piramidkę znowu muszę lecieć po jakąś losową broń, która tam jest. Także zabieramy tą i twoja broń będzie kolejna, smyczek. To jest twoja broń na tą chwilę.
No podobne, bardzo podobne.
Dobra. Okej. Rozumiem. Także słuchajcie, ja już mam swoją broń i możemy zrobić, że jeszcze jak zrobimy fraga nią, to możemy podmienić w razie czego, bo to by było trochę <laughs> prze-, przegwizdane.
Czyli tą broń następną bierze smyczek?
Nie, nie, i tyle, i tyle. I...
Wszyscy na Rafała.
Słuchaj, <laughs> ej, nie, ja mam, patrz co.
Tak.
Słuchajcie, także jeszcze jedna ważna informacja. Na piramidce nie możemy się zabijać, ale też nie możemy długo być, bo padamy od razu, także będą ujemne punkty, jak ktoś tu będzie stał. Na trzy każdy leci.
Gotowi?
Ewela, odlicz.
Trzy, dwa, jeden, go!
Dobra, ja spadam stąd od razu, bo to będzie jakaś parodia w ogóle z moją bronią.
To dziesięć kili kto ma, to wygrywa.
Tak jest.
A można się budować?
Ej, gdzie wy jesteście? Nie można.
Jakie pytanie?
Nie wolno, nie wolno się budować. Dobra, szukamy pierwszej, pierwszej ofiary.
Wow!
Dobra. Dobra, spadaj stąd, Rafał. Ło! Tu kolejny! Tu kolejny! Dobra, uciekaj, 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 uciekaj!
Jak ty masz tak dużo H P?
Własny gwint. Dobra. Słuchajcie, ja lecę od razu na piramidkę, bo ja nie będę tym grał, to nie ma opcji nawet. Nie ma nawet takiej opcji.
Jezus Maria, nie chciało mi strzelić! Ej, ja każdego tak obiłam, a nie zabiłam.
Dobra. Dawaj na piramidkę, piramidka, piramidka. Dobra.
O, nie podoba mi się to!
Dobra, zaczynamy.
O, co tu się kampi?
Ej. Wow. Ewela, no przecież powinniśmy grać w dwójkę, dobra.
Jezu, ej, ale co ty to?
Mamy killa.
Ja nie...
<laughs> Bardzo dobrze. Ktoś tu był, bo tu S M G. O Jezus. O Jezus. Co on wziął sobie? Co on sobie wziął? Daniel! Dobra, mamy.
Aj!
Mamy, mamy, mamy.
I teraz te bronie, które miałem, muszę wyrzucić i wziąć inną.
Jezus. Ej, nie, nie, ty grasz cały czas tymi samymi.
Jest!
O!
A, dobra.
Dobra, słuchajcie, ile macie killi? Bo ja mam dwa.
Ja jednego tylko.
Ja mam trzy.
Lecimy od razu na piramidę. Ciekawe, co tam na mnie czeka. Jest, wreszcie, wreszcie, wreszcie.
Gdzie wy jesteście do jasnej ciasnej? Jej, ja miałam mniej H P!
Dobra, mam cię, mam cię.
Ej, ty to jeszcze Rafał wygrasz. Smyczek w ogóle, Smyczek w ogóle żyje?
No nie! <laughs> Smyczek, cholero!
No bania, bania.
Jasny gwint, tyle razy go trafiłem z tego szarego. Idziemy zobaczyć, co tam...
No halo, po broń idę.
Ale nie byłeś na piramidzie!
Ale to i tak mi nie trafi.
<laughs> Dobra, mamy cię.
Jezus, a Smyczek ma tak mało H P!
Jest! Mamy dwa kile, dobrze.
Myślę, nie, to Daniel!
Lec.
Ile ty miałeś Daniel H P, jak ja cię obiłam?
dziesięć miałem.
No i pozdro i Rafał mi ukradł killa. Taki jesteś.
Ej!
Nie podpatrywałam!
Podpatrywałaś mnie no, no.
Słyszałam, jak przeładowywałeś.
Słuchajcie, czaty, wszyscy, wszyscy piszą Ewela podpatrywała.
Co jest?
Zobaczmy, co tu jest. Nie, ja tego shotguna zostawiam na razie, bo on jest dobry mimo wszystko.
Aaaa! Jak to?
Ej!
To się ukradł.
Jakie złodzieje. sto trzydzieści! Jest, mam, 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 mam. Już. Ej, słuchajcie, ja mam już sześć fragów, także...
Nie! Znowu cię tego mnie zabili.
Daniel, ile masz?
Nie wierzę w to.
Ile ja mam?
Ale mam
Ja mam sześć.
<laughs> Dobra, ciekawe, co ja dostanę.
unlucky.
No nie, no dobra, gramy teraz tym, żeby nie cały czas tą samą bronią. O Jezus, jak ja tym dawno nie grałem. Ewela, Daniel do ciebie strzela.
No wiem! Wszyscy do mnie strzelają. A ja mam tylko trzy fragi. Dobra. Full focus.
O nie! O nie! Jezu! Jezus! Jest!
Przeładowanego nie miałem.
<laughs> Dobrze, idziemy po zmianę broni.
Gdzie ty jesteś, Smyczek?
Ha.
Goń Rafała, goń Rafała, Smyczek, goń Rafała!
Ej, nie, tu nie można, tu nie można mnie zabijać. Dobrze.
Jak się wziął?
Ach, ty. Daniel to jest na trzeciego, nie? Na trzeciego skowaniec.
No ty masz osiem killi.
Idziemy po niego.
Ej, Rafałowi dwóch killi brakuje. Nie dajcie mu tego zrobić.
Ej, ale wy macie lepsze bronie niż my.
<laughs> No taka losowa była, nie?
Ja już lepiej, lepiej było ten.
O, sorry.
Rafał już to wygrał, skubaniec.
No nie, no widzisz, że mnie zabijają. Kurde.
Aj!
Ewela.
Cholera.
Zabiorę go, zabiorę.
Jest!
No nie.
No nie. Ej. Ej, co to za wchodzenie? Ej, nie, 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 nie. Nie!
Nie!
dziesięć! Wygrana! Dobra, dawajcie o drugie miejsce teraz, ja się nie bawię.
Ale co, kto pierwszy padnie?
No, kto pierwszy padnie teraz? Dobra, jest w grze Ewela, jest w grze Daniel. Uwaga, no, no, jestem ciekaw. Jestem ciekaw, ale to był mecz, ale to był mecz. Ewela... <laughs> Daniel tutaj sobie obrał to drzewo duże. Słuchajcie, jak chcecie zagrać na tej mapie, będzie kod w opisie, ale zostawiajcie łapki w górę. Dobra, nikt się nie pojawia. Nikt a nikt.
A! O kur... A! Daniel tu kampi. Nie, to Smyczek.
Co? <laughs>
Smyczek, chodź tu.
Nie.
Dobra, słuchaj, słuchajcie, za dziesięć sekund musicie się pozabijać. Jak nie, to wtedy musicie na piramidę wszyscy przejść. dziesięć, dziewięć. No, uwaga. Daniel kontra Ewela. Ewela kontra Smyczek.
Miałem trzeciego.
Ewela! Pięknie!
A trzecie.
<laughs> Dobrze.
Czyli tak, Rafał pierwsze miejsce, Ewela drugie miejsce, Smyczek trzecie i Daniel ostatni, a chyba miał najwięcej killi z nas.
Dobra. No.
To później jest niesprawiedliwe, ale może to kiedyś zmienimy.
Słuchajcie, łapka w górę, każdy zostaje, bo to był super tryb.
Miałeś to przegrać.
Na razie.